Mittelbergheim. Tak się nazywa mała wioska we francuskiej Alzacji i tak się nazywa wiersz, który napisał Czesław Miłosz, mieszkając właśnie w tej wioseczce w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. Wo-, wiersz jest ważny i to nawet na tle tylu wielu innych wierszy mistrza. A ważny jest dlatego, że to był ważny moment w życiu Miłosza. Chwilę wcześniej uciekł z Polski, uciekł na zachód. Zerwał ze służbami dyplomatycznymi powojennej Polski, z którymi miał zaraz po wojnie związek, i znalazł się na zachodzie. Niestety nawet jego znajomi i przyjaciele, tacy jak Iwaszkiewicz czy Słonimski, bardzo krytycznie się do, odnieśli do tego zerwania z Polską Ludową, a Gałczyński napisał nawet poemaciki dla zdrajcy. Co gorsza, również środowisko emigracyjne było nieprzychylne Miłoszowi, podejrzliwie traktując go być może jako tylko zakamuflowanego agenta komuny. Miał sprzymierzeńców wyłącznie w osobie Giedroycia i środowiska paryskiej kultury. Tam się przez jakiś czas przechowywał, a potem zamieszkał właśnie w Mittelbergheim. I tam napisał wiersz przełomowy, pokazujący jego takie otwarcie się na, na bycie obywatelem świata, na, na bycie emigrantem. W dużą rolę chyba odegrały kontakty, rozmowy ze Stanisławem Vincenzem, któremu zresztą wiersz Miłosz zadedykował. A ja? Czy ja jestem w Mittelbergheim? Nie, ja jestem w Mittelberg. W Mittelberg. I to nie jest Alzacja, to nie jest Francja, to jest Kleinwalsertal, czyli mała austriacka enklawa na terenie bawarskiego Allgäu, czyli Alp Algawskich. Byłem tu już wiele razy, a teraz mam za sobą dwa tygodnie chodzenia po górach i jakoś mi się zrymowało to moje Mittelberg z Mittelbergheim Miłosza i jego wiersz z moim poematem pod tytułem Mittelberg właśnie. Moja sytuacja jest inna. On był młody, miał czterdzieści lat, ja mam sześćdziesiąt dziewięć. Ale gdzieś te nasze spojrzenia z-, związane z chodzeniem po górach są podobne. Dlatego w tym cyklu Krzysztof Rafi Górski e, czyta, mówi, recytuje. Odczytam wiersz Miłosza, a potem posłuchacie mojego.
Wino śpi w beczkach z dębu nadreńskiego. Budzi mnie dzwon kościółka między winnicami Mittelbergheim. Słyszę małe źródło pluszczące cembrowinę na podwórzu, stuk drewniaków na ulicy, tytoń schnący pod okapem i pługi, i koła drewniane, i zbocza gór, i jesień przy mnie są. Oczy mam jeszcze zamknięte. Nie goń mnie ogniu, potęgo, siło, bo za wcześnie przeżyłem wiele lat i jak w tym śnie czułem, że sięgam ruchomej granicy, za którą spełnia się barwa i dźwięk i połączone są rzeczy tej ziemi. Ust mi przemocą jeszcze nie otwieraj, pozwól mi ufać, wierzyć, że dosięgnę, daj mi przystanąć w Mittelbergheim. Ja wiem, że powinienem. Przy mnie są jesień i koła drewniane, i liście tytoniu pod okapem. Tu i wszędzie jest moja ziemia. Gdziekolwiek się zwrócę i w jakimkolwiek usłyszę języku piosenkę dziecka, rozmowę kochanków. Bardziej od innych szczęśliwy mam wziąć spojrzenie, uśmiech, gwiazdę, jedwab zagięty na linii kolan. Pogodny, patrzący mam iść górami w miękkim blasku dnia, nad wody, miasta, drogi, obyczaje. Ogniu, potęgo, siło, ty, co mnie trzymasz we wnętrzu dłoni, której bruzdy są jak wąwozy olbrzymie, czesane wiatrem południa. Ty, co dajesz pewność w godzinie lęku, tygodniu zwątpienia. Za wcześnie jeszcze. Niech wino dojrzewa, niech podróżni śpią w Mittelbergheim. Czesław Miłosz. Napisane w Mittelbergheim w Alzacji w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku. A za chwilę wiersz Mittelberg.